Nowoczesna edukacja i dynamicznie rozwijające się miasto. Przepis na takie połączenie jest bardzo prosty. Akademia WSB w Jaworznie. Dziś jesteśmy w wyjątkowym miejscu, to właśnie kampus Akademii WSB w Jaworznie. I zapytaliśmy między innymi radnych miasta, co myślą o tym miejscu i o tej inicjatywie.
Bardzo się cieszę, że w naszym mieście w końcu powstaje miejsce, gdzie młodzież będzie mogła studiować. Życzę, żeby Akademia WSB miała jak największą ilość studentów.
Rodzi się nam nowy potencjał intelektualny miasta i to jest szansa na rozwój gospodarczy.
Nasze miasto zasługuje na to, żeby studiowali tutaj nasi absolwenci liceów, szkół średnich, techników i znaleźli tutaj swoje miejsce.
Ja się bardzo cieszę jako młody mieszkaniec, że właśnie moi koledzy, koleżanki młodsi, którzy wybierają się na studia, będą mieli szansę właśnie skorzystać z oferty uczelni wyższej tutaj w Jaworznie. Nie będą musieli patrzeć na ościenne miasta czy gdzieś wyjeżdżać.
Wyjątkowe miejsce to i wyjątkowi goście, a dziś Państwa i moimi gośćmi są profesor Katarzyna Szczepańska-Woszczyna, prorektor do spraw nauki i kształcenia Akademii WSB.
Dzień dobry Państwu.
Pan Paweł Silbert, prezydent Jaworzna oraz Michał Kirker, przewodniczący Rady Miasta w Jaworznie. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pani profesor, Akademia WSB ma 10 lokalizacji. Każda z nich jest wyjątkowa. Na czym polega wyjątkowość tego miejsca?
Rzeczywiście Jaworzno dołącza do grupy ośrodków akademickich, w których nasza uczelnia organizuje kampusy, prowadzi nowoczesne kształcenie. Zawiązaliśmy współpracę z Jaworznem, ponieważ jest to dynamicznie rozwijające się miasto z ogromnym potencjałem, a jednocześnie z ogromnymi potrzebami w zakresie edukacji młodych ludzi, wprowadzenia do miasta nowoczesnej oferty akademickiej. Uczelnia, która w transparentny sposób swoim dyplomem wnosi wartość dodaną dla pracodawców tego miasta. Stąd ustaliliśmy z państwem, że wprowadzimy do miasta nowoczesną ofertę dydaktyczną, kierunki, które dzisiaj odpowiadają na zapotrzebowanie w zakresie kompetencji przyszłości, które dadzą pracodawcom rzeczywistą wartość w postaci absolwentów tych kierunków studiów.
Panie prezydencie, Akademia WSB króluje w rankingach, nie tylko tych na Śląsku, ale i ogólnopolskich. To uczelnia, która wydawała się naturalnym wyborem dla Jaworzna?
Ach, ja mam podwójny powód, żeby ściągnąć tutaj, starać się ściągnąć taką uczelnię. Po pierwsze, pani rektor jest jaworznianką. Po drugie, mamy bardzo silne potrzeby edukacyjne. Miałem jakieś okazję z panią profesor rozmawiać, to było w katowickiej strefie ekonomicznej. Pani profesor powiedziała mi wtedy tak: zrobił pan dużo dla naszego miasta, ale nie macie państwo takiego sukcesu gospodarczego. I trochę dyskutowaliśmy o tym, a co może być powodem dla tego sukcesu gospodarczego. Same starania władz miasta, ludzi, którzy tutaj mieszkają, nie wystarczają.
I może tak w ślad za Singapurem, który osiągnął gigantyczny sukces, tam po prostu zaczęto od bardzo wysokiego poziomu edukacji. No i żeby ten poziom był wysoki, to trzeba mieć wyższą uczelnię. Zresztą w rozmowach z inwestorami bardzo często pojawia się pytanie, jak jest z kształceniem ludzi? Czy macie Państwo wyższą uczelnię? Jaki jest dostęp do kadr akademickich? Dla inwestorów, dla ludzi, którzy budują nowoczesny przemysł, to są bardzo ważne kwestie. Żeby odpowiedzieć sensowną ofertą na ich potrzeby, trzeba po prostu to zrobić.
Panie Przewodniczący, korzyści dla miasta niewątpliwe, dla samej społeczności również?
Oczywiście, że tak. Od lat się o tym mówi, że w Jaworznie nie ma gdzie się edukować, jak się skończy liceum. O tym mówią i nastolatkowie, i nauczyciele, i społeczeństwo o tym mówiło od wielu, wielu lat, więc to jest bardzo dobry krok w tym kierunku, aby właśnie te zapotrzebowanie zaspokoić, te potrzeby zaspokoić, więc absolutnie jest to ogromny potencjał dla przyszłego pokolenia naszych mieszkańców i także, aby troszkę przeciwstawić się tej depopulacji, która dzisiaj w naszym kraju ogólnie jest, bo to nie jest tylko problem Jaworzna, to jest problem całego kraju, jak nie i Europy, że duże miasta, czy nawet średnie miasta po prostu się wyludniają. To jest pewna odpowiedź na to, żeby właśnie ci ludzie nie wyjeżdżali. Ja sam takim przykładem jestem, ja wyjechałem na studia po liceum, wróciłem do Jaworzna, ale duże grono moich przyjaciół z liceum tego już nie zrobiło. Wyjechało i zostało w Gliwicach, Krakowie, Warszawie, Wrocławiu i innych wielkich ośrodkach edukacyjnych, więc to jest odpowiedź na to, aby coś się w tej sprawie zmieniło.
To jest bardzo ważny temat i tutaj, drodzy Państwo, pytanie do wszystkich, bo młodzi ludzie często wyjeżdżają, bo mają wrażenie, że w dużych miastach jest szansa na przyszłość, w małych miastach zostają. Da się wymienić jakieś plusy takiej sytuacji, żeby zostać. Oczywiście oferta jest kluczowa i jest fundamentalna oferta uczelni, ale trzeba też młodemu człowiekowi powiedzieć i namówić go, żeby został w tym niewielkim mieście.
Dzisiaj oferta edukacyjna musi być dostosowana do potrzeb rynku, do potrzeb młodych ludzi i do potrzeb tych osób, które chcą zmienić swój profil zawodowy czy wykształcenie. Akademia WSB oferuje taki profil kształcenia. Rozpoczynamy funkcjonowanie w mieście od studiów licencjackich, studiów inżynierskich, ale z taką ofertą, która została bezpośrednio dopasowana do potrzeb właśnie Jaworzna, do potrzeb pracodawców funkcjonujących na tym rynku. To właśnie z pracodawcami, którzy są naszymi gośćmi w trakcie posiedzeń Rady Ekspertów, którzy tworzą grono ekspertów w przypadku doradzania nam przy poszczególnych kierunkach studiów, to właśnie oni wskazali na takie specjalności, które mogą zaspokoić potrzeby zarówno mieszkańców, młodych ludzi, tych osób, które się chcą przekwalifikować, ale jednocześnie potrzeby pracodawców. Myślę tutaj na przykład o takich specjalnościach jak e-marketing i e-commerce na kierunku zarządzanie, jak na przykład psychologia biznesu, która kształtuje miękkie kompetencje, umiejętność pracy w zespołach, w organizacjach. Myślę tutaj o kierunku logistyka, który z kolei jest nastawiony bądź to na procesy logistyczne, procesy magazynowania, Czy też daje kompetencje inżynierskie związane ze specjalnością menedżera logistyki, czy informatyka. Dzisiaj w tym bardzo dynamicznie rozwijającym się sektorze. Dzisiaj każda organizacja, każde przedsiębiorstwo jest uzależnione od sieci, od baz danych, od aplikacji webowych, od bezpieczeństwa systemów. Stąd kierunek informatyka, który te kompetencje ma zaspokajać.
Świat biznesu w jakiś sposób pomógł wyznaczyć kurs dla Akademii WSB w Jaworznie. Czy ta współpraca będzie kontynuowana? Bo wiemy, że niezwykle istotne dla młodych ludzi są praktyki.
Współpracujemy z przedsiębiorcami z naszego miasta już na poziomie edukacji w szkołach średnich, żeby odpowiadać na ich potrzeby. I wiele kierunków, w szczególności na uczelniach technicznych, jest dedykowanych potrzebom rynku pracy. Ale uwaga, ale właśnie była pewna luka, brakowało tego, co jest ten poziom wyżej, czyli tej uczelni. Pytał pan o to, dlaczego miasto miało być takim pierwszym wyborem dla ludzi. Ja mieszkałem kiedyś w wielkim mieście. Podczas studiów, jak podejmowaliśmy życiową decyzję z moją przyszłą małżonką, a później z żoną, gdzie będziemy mieszkać? Mieliśmy do wyboru wtedy Wrocław, Toronto, niemiecki Darmstadt, Opole i powiedzieliśmy Jaworzno. Dlatego, że to miasto ma pewien atrybut, jakiego żadne wielkie miasto nie ma. Ono jest na tyle kompaktowe, że tutaj się zdecydowanie lepiej oddycha, lepiej się żyje. Jest łatwy dostęp do miejsc rekreacyjnych, do dużej ilości zieleni, ale też do takiego rynku pracy, który w jakimś sensie jest unikalny. On może kiedyś odejdzie do przeszłości, ale wtedy miało znaczenie i ciągle jeszcze ma znaczenie. I było takie ssanie na ludzi, którzy mają wysokie kompetencje w branży energetycznej, w górnictwie, w rodzących się branżach, które przyszły po zakładach chemicznych. To zapotrzebowanie na takich ludzi było spore i uwaga, oni dzięki temu też nie byli anonimowi. W dużym mieście tak nie ma.
A to duże miasto jeszcze robi jedną też rzecz, że duże miasto jest droższe po prostu z natury w życiu, więc dla wielu osób taka alternatywa jak Jaworzno i to, że nie trzeba z miasta wyjeżdżać, szukać stacji, mieszkania, akademika, czegokolwiek, także jest bardzo dobrą alternatywą, więc to, że tu jest uczelnia, to jest także szansa nie tylko dla mieszkańców Jaworzna, bo jak popatrzymy sobie na mapę województwa, a nawet mapę południowej Polski, to okej, na zachód od Jaworzna jest Sosnowiec, który ma uczelnię, są Katowice oczywiście, dalej Opole, Wrocław, na wschód mamy dopiero Kraków, więc cała ta odległość, jak wszystkie miasta, Chrzanów, Trzebinia, Alwernia, cała ta okolica, to oczywiście to jest przestrzeń też na to, aby ci ludzie do Jaworzna przyjeżdżali i się właśnie u nas kształcili.
Jaworzno i cała ta infrastruktura może być magnesem do tego, żeby przyciągnąć tu młodych ludzi. I niewątpliwie takim magnesem może być też infrastruktura Akademii WSB, która będzie dostępna dla studentów z Jaworzna, nie tylko w Jaworznie przecież.
Dzisiaj jesteśmy przy Sportowej 1. Mówiłam do pana prezydenta, że to pierwszy adres w Jaworznie.
Od 1 października. Zapraszamy Państwa już na spotkania z nami, ale rzeczywiście tak, tutaj w tym nowocześnie modernizowanym budynku przy Sportowej 1 zaprosimy Państwa do nowoczesnych laboratoriów, do świetnie wyposażonych laboratoriów przygotowanych dla kierunku informatyka, do systemów informatycznych dedykowanych logistyce, do laboratoriów wyposażonych w systemy BI-owe, na przykład w przypadku zarządzania, ale rzeczywiście tak, to również możliwość korzystania z bazy infrastrukturalnej naszego kampusu w Dąbrowie Górniczej. Tam świetnie wyposażone laboratoria, ale również takie laboratoria, które możliwe są do zaaplikowania tutaj w Jaworznie. To wirtualne laboratoria, to różnego typu infrastruktura, z której mogą korzystać również młodzi ludzie w Jaworznie.
Ja myślę, że większość młodych ludzi, którzy nas teraz oglądają, już nie ma wątpliwości, że tu warto studiować, ale na koniec mimo wszystko chciałbym Państwa poprosić w trzech zdaniach, każdy z Państwa jakby miało zaapelować do młodych ludzi, dlaczego warto, jak ich ściągnąć.
Zapraszam Was wszystkich, każdego z Was, na studia w Akademii WSB. To dzisiaj druga najlepsza niepubliczna uczelnia w Polsce. Dzięki temu uzyskacie dyplom, który w transparentny sposób komunikuje pracodawcy wartość wykształcenia, które uzyskacie. Ale to również wartość dodana ze studiów. Możecie Państwo korzystać ze stypendiów już od pierwszego semestru studiów. To kształcenie praktyczne, które kształci kompetencje przyszłości, te, które dzisiaj jawią się na rynku pracy, które się będą kształtować. To możliwość korzystania z infrastruktury nowocześnie wyposażonych budynków. To również możliwość kontynuacji studia, pełna oferta studiów magisterskich, a w przyszłości studia doktoranckie, kariera naukowa, doktoraty wdrożeniowe. To, szanowni Państwo, również najbardziej umiędzynarodowiona uczelnia w Polsce. To możliwość studiowania w środowisku wielokulturowym, to możliwość rozwijania przyjaźni ze studentami praktycznie z całego świata. Zapraszam, bądźcie z nami w Jaworznie na Sportowej 1, pierwszym adresie w mieście.
A ja mogę powiedzieć tak, prowadząc kiedyś zajęcia w Dąbrowie Górniczej u Państwa na uczelni, z zazdrością patrzyłem na tych rodziców, którzy prowadzą swoje małe dzieci na zajęcia, taką akademię dla najmłodszych. I powiedziałem sobie, bardzo bym chciał, żeby coś takiego było w naszym mieście. Bo to, co Państwo tam robią, powoduje, że ci najmłodsi ludzie zauważają potęgę nauki. Widziałem też, jak wychodzą z tych zajęć, te dzieciaki takie rozpromienione, uśmiechnięte, zadowolone, to bardzo żyje. I pomyślałem, że tego na pewno w naszym mieście brakuje, że trzeba dać ludziom taką szansę, żeby oni zauważyli w nauce taki magnes, który będzie później ich wciągał i powodował to, że będą mieli lepsze życie najnormalniej w świecie. Ale uwaga, rozmawiając na temat przyszłości tutaj tego miejsca, rozmawialiśmy również o ofercie dla osób, które już nie muszą się edukować, ale mogą, czyli o seniorach na przykład. I mamy taki szczery zamiar, żeby zorganizować i taką akademię dla najmłodszych, i taką akademię dla seniorów Uniwersytet Trzeciego Wieku, żeby to wspiąć na bardzo wysoki poziom, ale też o ofercie adresowanej do uczniów szkół średnich, a nawet szkół podstawowych, żeby dać im szansę, żeby zobaczyli ciekawych ludzi, zobaczyli szansę dla siebie, żeby może odkryć ich talenty, żeby może te talenty później tak szlifować, żeby z diamentów zrobiły się brylanty. Może się dochować jakiegoś noblisty wreszcie z naszego miasta. Ja o takich rzeczach marzę.
Ja powiem tak, przede wszystkim słuchajcie, Jaworzno jest miastem nas wszystkich, jest naszym miastem, macie szansę w naszym mieście studiować. Nie trzeba wyjeżdżać, wszystko jest na miejscu, można się edukować. To jest duża możliwość dla wielu ludzi, którzy właśnie tej szansy na wyjazd nie mają. Więc absolutnie jest to świetna alternatywa. O walorach uczelni mówić nie trzeba, bo już to zostało powiedziane, więc najbardziej istotne jest to, że to jest tutaj u nas w Jaworznie i warto ten lokalny koloryt, patriotyzm także w ten sposób okazywać, aby właśnie edukować się w Jaworznie, po prostu uczyć się, a później może i pracować, także absolutnie jest to świetna alternatywa.
Oczywiście zachęcam do skorzystania z tej alternatywy. Dziś to już wszystko. Bardzo dziękuję za uwagę, a Państwu dziękuję za rozmowę.
Panie profesorze, jeszcze raz bardzo dziękuję.
Dziękujemy. Do zobaczenia w Jaworznie.